Remis będzie.
Nasza. Nie, nasza bardziej.
Słaba jest.
Co?
Dobrze jest.
Nasza wygra. Mi się wydaje. Lukas! Kaśka, Lukas! Lukas, Kasia! Końcówka!
Do następnej walki na macie B przygotowuje się Gałkowski Kamil numer dwieście pięćdziesiąt dziewięć oraz Kowali Wasilij numer trzysta dwadzieścia siedem.
Na macie A walczyć będzie Marek Staniecki oraz Adam Fabian, a przygotuje się Betko Mateusz oraz Karol Ziętek.
Mata C przygotowuje się Jachimia Paulina Obuchowska Julia.
Lukasy! Jeszcze raz!
Do następnej walki na macie D przygotują się Pałdyna Magdalena, Ochortnyk Marta.
Dawaj, Jola, dawaj! Kasia, przyłóż się, końcówka!
Pałdyna Ma- Magdalena z Konstancina, zapraszamy na matę D.
Kurczę, Felek.
Liczyło się czy nie? To sekundy.
Mata D. Pałdyna Magdalena z Konstancina numer dwieście dwanaście, Ochortnyk Marta trzysta pięćdziesiąt siedem.
Czemu? Dogrywka powinna być.
Na tatami B do walki zapraszamy Gałkowski Kamil, numer dwieście pięćdziesiąt dziewięć oraz Kowali Wasylij, numer trzysta dwadzieścia siedem. Do następnej walki przygotowuje się